Cześć, z tej strony TrapL, a dzisiaj witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w którym tak jak zawsze przedstawię wam następne ciekawe informacje i newsy ze świata trapu. W dzisiejszym materiale tak naprawdę zajmiemy się dwoma raperami. Pierwszym z nich będzie YNW Melly, ponieważ no nie dajecie mi ostatnio żyć, ciągle dopytując się, jak jego sprawa wygląda, na czym teraz Melly stoi i jaka przyszłość go czeka. Więc dzisiaj wreszcie wam wszystkie kluczowe informacje w tej sprawie przekażę. No a oprócz tego zajmiemy się też i 6ix9inem, ponieważ ciągle dochodzą do nas kolejne doniesienia, kolejne ciekawostki i newsy, które krążą wokół jego najnowszej premiery Trollz i na pewno tak samo ta dawka informacji was również zaciekawi. Tak więc zapraszam już do oglądania.
Moje doświadczenie tak jak igła zarażony. Bo możesz na to patrzeć, oni być już przerażony. Ciągle tutaj kaszlę, a nawet nie jestem chory. Zarzuty o stylowe mają sens jak te wybory. Jebać sztuczny flex, ej, piszę nowy tekst, ej, scena taka jest, ej.
To była nasza dzisiejsza piosenka dnia, którą wam polecam. Jeśli cię ona zaciekawiła i chcesz ją sprawdzić, to link do niej znajdziesz w opisie i w przypiętym komentarzu. A my dzisiejszy materiał zaczynamy od pana YNW Melly'ego. No bo nie dość, że wreszcie przyda nam się aktualizacja jego teraźniejszej sytuacji w więzieniu, to jeszcze wy ciągle nie dajecie mi spokoju, pisząc miliony komentarzy, czy też pisząc do mnie w wiadomościach prywatnych. Co dalej z Mellim, co z nim będzie? I bardzo dobrze. Ogromnie się cieszę, że tak was tego artystę wkręciłem. Ale przejdźmy już do konkretów, do jego rozprawy sądowej, ponieważ troszkę od tamtego czasu się pozmieniało. Trochę rzeczy wyszło na jaw i tak ogólnie to mam dla was i te dobre, i te złe wiadomości. Tak dla niewtajemniczonych, bo na pewno wielu tutaj takich jest. To jeden z najgorętszych raperów roku 2019. YNW Melly czeka obecnie w więzieniu na swoją rozprawę sądową, gdzie rozstrzygnięta zostanie pewna tajemnicza akcja sprzed półtora roku, poprzez którą jest on właśnie teraz oskarżony o uśmiercenie swoich dwóch najlepszych przyjaciół, z którymi spędził praktycznie swoje całe życie od piaskownicy. I choć z początku wydawało się, że nic mu już w tej sprawie nie pomoże i że jest temu wszystkiemu w 100% winny, to jednak doniesienia z ostatnich miesięcy brzmiały naprawdę optymistycznie i mogły one zwiastować pogodną przyszłość dla tego artysty. I oczywiście mówiąc dobre wiadomości, nie mam tu na myśli też tej kwestii, że Melly zachorował w więzieniu jakoś w kwietniu na dobrze znanego nam wirusa z 2020 roku, ale ogólnie polecam wszystkim osobom wgłębić się w temat tego rapera, na przykład z filmów, które wam tutaj o nim wrzucałem na ten kanał, bo sprawa jest naprawdę bardzo ciekawa i myślę, że warto. A teraz uwaga, wiadomość numer 1, która jednocześnie może okazać się przełomowa. Jest ona taka, że współoskarżony Melly'ego w tej całej sprawie, YNW Bortlen, który przecież przy tej całej tragedii miał być kierowcą Melly'ego, został, uwaga, zwolniony z więzienia do aresztu domowego oraz dodatkowo nałożono na niego karę pieniężną w wysokości 75 tysięcy dolarów. Ale słuchajcie, bo są to tak naprawdę aż niespodziewanie dobre wiadomości, ponieważ taki wymiar kary jest po prostu malutki w obliczu tego, jak rzeczywiście mogło Mogłaby ona wyglądać. No bo słuchajcie, to jest rozprawa w końcu o morderstwo pierwszego stopnia, a w tego typu sprawach wypuszczenie kogoś do aresztu domowego to naprawdę coś rzadko spotykanego. Nie mówiąc już nawet o tej malutkiej karze pieniężnej. To znaczy, no wiadomo, malutkiej w obliczu takich oskarżeń, ponieważ w rozprawach takiej wagi najczęściej te kary zaczynają się od kwoty 500 tysięcy dolarów w górę. Co jeszcze ciekawsze i bardziej abstrakcyjne, to rozprawa YNW Bortlena odbywała się już jakieś 2-3 tygodnie temu i była ona w całości przeprowadzona poprzez kamerkę na Skype'ie. Właśnie teraz w tle widzicie dokładniej, jak to wyglądało i widać też tutaj na twarzy Bortlena wielką radość z takiego, a nie innego werdyktu. Jednak oczywiście sprawa Bortlena nas aż tak nie interesuje, ale jest ona ważna, ponieważ może ona dobrze rokować dla samego Melly'ego, który niestety póki co takiego zwolnienia jeszcze nie dostał i wszystko wskazuje na to, że przed tą swoją finalną rozprawą sądową z więzienia już nie wyjdzie. Rozprawą sądową, która początkowo została przełożona na datę 1 lipca tego roku, jednak niedługo później doszła do nas też informacja, że została ona znów przesunięta, tym razem na datę 13 sierpnia. I oczywiście te wiadomości nas nie zadowalają, ponieważ jak już wiemy z poprzednich odcinków, do tej pory nie udało się zgromadzić żadnych niezbitych dowodów na winę Melly'ego w tej tragicznej historii. Nie wiem jakim cudem, ale tak po prostu jest. I wygląda na to, że sąd teraz gra na czas, licząc, że być może uda im się coś wreszcie na niego znaleźć. W ostatnich dniach doszły do nas również słuchy o różnych taktykach sądu na uwalenie Melly'ego. Na przykład podobno prokuratorzy cały czas dążyli do tego, by Melly'ego z Bortlenem ze sobą skłócić. Wiecie, żeby wsypywali siebie nawzajem i niektórzy sądzą, że właśnie Bortlen już sypał Melly'ego, dlatego został on zwolniony do tego aresztu domowego. Ale ja wam już też powiem, że raczej tak się nie stało i są to tylko gdybania. No a ta rozprawa, która odbędzie się 13 sierpnia, może być podobnie głośnym wydarzeniem do tej słynnej rozprawy 6ix9ine sprzed roku. Na pewno też trochę ona potrwa. Mówi się, że od 3 do aż 10 dni. No i choć, tak jak mówiłem, niezbitych dowodów na Melly'ego nie ma. Nie ma DNA Melly'ego na miejscu zbrodni, nie ma broni, którą mógłby tego przestępstwa dokonać, no ale jednak jakieś dowody też przeciwko niemu są. Na przykład po zbadaniu całego terenu przez psy, takie zwierzęta, żeby nikt nie pomyślał sobie inaczej, stwierdzono, że w nocy, w którą to wszystko się wydarzyło, nikt inny tą drogą nie jechał oprócz tego jeepa, w którym właśnie ta tragedia miała miejsce i którym mieli jechać Melly z Bortlenem i te dwie ofiary. No a wiadomo, Melly natomiast od początku twierdzi, że była to strzelanina samochodowa, a to sobie zaprzecza. Jednak światełko w tunelu jest takie, że Melly posiada naprawdę bardzo dobrych prawników, no bo to właśnie ci prawnicy kiedyś rozwiązali sprawę innego rapera o ksywie Boosie Badass, który również stał przed podobnymi oskarżeniami o morderstwo i ci prawnicy go stamtąd właśnie wyciągnęli, jakimś cudem. I to właśnie Boosie bezpośrednio polecił ich Melly'emu. No a wiadomo, tak doświadczeni adwokaci potrafią zataić niejedne nieścisłości, potrafią perfekcyjnie manipulować faktami. No i ważne też, by dodać, że nie jest to sprawa w sądzie federalnym, tylko w sądzie stanowym, gdzie tak naprawdę rozprawy sądowe kończą się wyrokiem tylko w 50% przypadków.
No a na przykład w sądach federalnych ten procent oscyluje w granicach setki, więc jest to kolejne światełko w tunelu. No i przypominam też oczywiście, że taką rozprawę w sądzie federalnym miał właśnie 6ix9ine przed rokiem we wrześniu. No i niemożliwe, jak to szybko minęło. Naprawdę, czuję, jakby to było wczoraj, gdy te kolejne rozprawy sądowe Kucyka wam przedstawiałem i mój kanał zaliczył wtedy taki pierwszy wielki skok wyświetleń i przyrostów. No i tak w ogóle to popatrzcie teraz na liczbę subskrypcji. Już tylko niecały 1000 brakuje nam do tego równiutkiego ćwierć miliona. Jakbyśmy wbili tą liczbę już dzisiaj, to byłoby to niesamowite. I wiem, że was na to też stać, więc subskrybujcie i dołączajcie do naszej coraz szybciej rozwijającej się społeczności przed tą równiutką liczbą. A skoro tak z gracją przeskoczyliśmy na temat 6ix9ine, to właśnie teraz opowiem wam o tym, o czym dało się usłyszeć odnośnie tego pana i odnośnie Trolls w ostatnich dniach. Tak więc zaraz po swoim sukcesie, który co prawda wczoraj stanął pod wielkim znakiem zapytania przez oficjalne oświadczenie YouTube'a, ale o tym zaraz. Po tym sukcesie 6ix9ine wrzucił takie oto zdjęcie na swojego Instagrama i podpisał je w taki sposób. Gość noszący peruki sprawił, że ci wszyscy, w cudzysłowie, prawdziwi faceci oszaleli. Tak więc jak widzicie, tym oto sposobem 6ix9ine oficjalnie przyznał się do noszenia peruk. No i w sumie to było też do przewidzenia. Niedługo później 6ix9ine nagrał też TikToka, na którym właśnie nam pokazał, jak wygląda w swojej łysej wersji przed nałożeniem peruki i w sumie to nie wiem, czy to wideo zostało zasponsorowane przez Skittles, no ale jak widzicie, wszystko na to wskazuje.
Why is he always winning? It just doesn't make sense. It's in the Skittles. I know it's in the Skittles. Make me like 6ix9ine.
No i krótko mówiąc, 6ix9ine po prostu ogromnie się cieszył, ogromnie celebrował osiągnięcie takich liczb, pobicie kolejnego rekordu. Zapowiedział też już, że tym razem no już po prostu musi wbić się na to jego wymarzone pierwsze miejsce rankingu Billboard Hot 100, więc coś czuję, że kolejna drama wokół tego tematu na dniach może wybuchnąć, jeśli tylko coś się stanie nie po jego myśli. No i oczywiście Daniel Hernandez, jak to on, przy tym wszystkim nie zapomniał wbić szpileczki swoim hejterom, podkreślając swoje sukcesy i szydząc ze wszystkich innych raperów dookoła.
Listen, now I know why people is really mad at me. And I will be mad too. Listen, I'm on house arrest. You see that? That's house arrest. I'm doing more on house arrest than y'all that could go outside, y'all could do ever in y'all life. Look, YouTube is frozen. Look how many views we got in 15 hours. In 14 hours, look. What I do on house arrest, y'all can't do with y'all freedom. And imagine when I get off house arrest. Imagine when I get off house arrest. Yo, listen, for all my fans, I love you. You don't understand. Look what we did a month ago. This is a month ago. I'm on house arrest. I'm on house arrest.
I'm on house arrest. How can I break the internet numerous and numerous times? I'm on house arrest. I'll be mad too if I'm losing to on house arrest.
I wszystko byłoby pięknie, jednak tą wielką imprezę kucyka przerwał YouTube. Dokładnie, sam YouTube oficjalnie wydał oświadczenie, jakoby rekord 6ix9ine ustanowiony z jego najnowszym hitem Trolls. Wiecie, ten rekord, o którym ostatnio wam opowiadałem, odnośnie największej ilości wyświetleń rapowego kawałka w pierwsze 24 godziny. W tym oświadczeniu YouTube zaprzeczył, jakoby 6ix9ine ten rekord tak naprawdę pobił. No bo jak napisali, raper doliczył sobie do ogólnej puli wyświetleń wyświetlenia, które naszły mu z reklam na YouTubie. Wiecie, z takich reklam, jakie wyświetlają się przed każdym filmem na tej platformie. Podobno właśnie Trolls często w taki sposób pokazywało się internautom. Wy mi też zresztą o tym bardzo licznie pisaliście, a właśnie takich wyświetleń nie można wliczać do tych rekordów. Do rekordów wliczane są jedynie wyświetlenia z wejścia bezpośrednio w tą piosenkę, na przykład z jego kanału, ze strony głównej, czy też na przykład z linku, który wam ktoś wysłał, a nie z reklam na YouTubie, które przewijacie. Co więcej, według tego oświadczenia to naprawdę lwia część tych wyświetleń została w ten sposób nabita, bo jak sam policzyłem, to prawie 14 milionów, a tych takich normalnych wyświetleń było tak naprawdę 32,5 miliona, więc i tak jest to niesamowity wynik, no ale rekordem on na pewno nie jest. Więc na pocieszenie Tekashiemu został fakt, że rekord i tak należy do niego, bo ustanowił go on wcześniej z trackiem Gooba. Poza tym, na tym nagraniu, które wam wcześniej pokazywałem, widać chyba, w którym momencie 6ix9ine trochę za te reklamy zabulił, bo jest tu taki nienaturalny skok wyświetleń w pewnym momencie. O tutaj, widzicie? No ale co by już nie mówić, to i tak o wiele bardziej wolę takie kupowanie reklam na YouTubie niż kupowanie viewbotów, bo wcześniej pod jego adresem było pełno takich oskarżeń. Oraz i tak te liczby są niesamowite, wręcz kosmiczne. Moja prośba teraz do was jest natomiast taka, żebyście też zadbali o te moje liczby, jeśli chcecie wspierać to, co robię i doceniać moją pracę w to wszystko włożoną. Zasubskrybujcie kanał, byśmy dobili już te historyczne ćwierć miliona już dziś, lub po prostu zostawcie łapkę w górę, a tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!